Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, jakie są koszty naprawy usterki. Jest to usterka, która występuje w silnikach B47. Proszę bardzo, tutaj akurat na bazie BMW F31. Po zalaniu całej instalacji olejem napędowym poprzez przewód i czujnik ciśnienia paliwa. Właśnie będę teraz montował sterownik po naprawie i w trakcie tutaj wszystkiego wymieniania, sprawdzania, podłączania pod komputer oraz jazdy testowej opowiem Wam troszeczkę, jakie są konsekwencje takiego uszkodzenia. Często pytacie się, jak to możliwe, że taki czujnik zalał całą instalację i uszkodził jakieś inne elementy w silniku. Słuchajcie, zobaczcie sobie tak. Tu mamy te przewody. One są wszystkie szczelne. Tu jest w ogóle uszczeleczka przeciwpyłowa. Zobaczcie sobie, także tak to wygląda. Tu jest druga uszczeleczka przeciwpyłowa. One pod wpływem właśnie, raczej są bardzo szczelne i cała instalacja jest też szczelna, zobaczcie sobie. I przez to właśnie tak się dzieje, że ten olej napędowy płynie sobie całą tą wiązką, tam poprzez tą wiązkę płynie sobie wszędzie. Do alternatora, do wtyczki, bo jest też szczelna. Do sterownika świec, do sterownika świec akurat nie, bo tutaj wyleci na zewnątrz, ale tutaj do czujnika atmosferycznego, to wszystko jest szczelne i to sobie leci. Do nastawnika tutaj EGR, do nastawnika turbosprężarki. Także to sobie pomału leci i to, słuchajcie, jest w bardzo długim okresie, bo tak naprawdę jak on zaczyna puszczać, to puszcza pomału, puszcza coraz mocniej. Tak naprawdę można z rok czasu jeździć, nie wiedząc, co się dzieje, i nagle wyskakuje nam choinka na desce, samochód traci moc, włącza się na przykład wentylator na stałe, różne cuda się dzieją. Włącznie do tego, że trzeba też powymieniać jakieś właśnie elementy typu przepływomierz, bo do przepływomierza też całą tą szczelną instalacją to sobie po prostu migruje i uszkadza. Jeżeli to jest bardzo długotrwałe, to tak naprawdę w skrajnych przypadkach potrafi właśnie zepsuć te wszystkie elementy, ale do tego dojdziemy, jak już będę jechał autem na próbę, to Wam wszystko dokładnie opowiem. Opowiem Wam też, jakie były tu koszty w tym przypadku i jakie są koszty w ASO takiej naprawy. Sterownik silnika zapięty.
Tak więc uruchamiam silnik i zobaczymy, co się dzieje. Podłączymy komputer, skasujemy błędy. Dobra, odpalamy. Czek się świeci, bo jest zapamiętany, ale już widzę pewną zależność. Nie włączył się wentylator na stałe, dlatego że w sterowniku był błąd uszkodzonego czujnika temperatury silnika. Ale to nie była wina czujnika, tylko wina sterownika. Także idę teraz po komputer, podłączam, kasuję błędy i jedziemy na próbę. Kasowanie błędów się zakończyło, został błąd tylko przepływomierza. Także w tym przypadku małe straty. Podmieniam przepływomierz i sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. Jak będzie wszystko w porządku, jedziemy na próbę, jedziemy do fachowca, który naprawił nam sterownik i też parę słów Wam o tym temacie powie. Błędy skasowane, wszystko na zielono. Uruchamiam silnik i puszczamy jeszcze raz test. No i test, zobaczcie, zakończony powodzeniem, wszystko na zielono. I ja to szanuję. No i dobra, auto poskładane, wszystko działa i furczy, że tak powiem. Jadę do firmy BWM Electronics. Jest to firma, która przejęła elektronikę Grabowski. Także poznacie pana Piotra, który naprawia nam właśnie różne rzeczy, takie elektroniczne. My generalnie z tą firmą współpracujemy bardzo, bo też wysyłamy samochody, inne historie. Klienci są zadowoleni. I po drodze, testując auto, właśnie troszeczkę Wam opowiem tutaj o historii właśnie tych wszystkich napraw tego typu. Jest to dość nagminne, że tak powiem. W ostatnim czasie bardzo dużo samochodów trafiło do nas z uszkodzonym właśnie czujnikiem paliwa, który zalewa cały układ elektryczny, elektroniczny. W każdym razie w tym ostatnim czasie do BWM Electronics wysłaliśmy chyba ze 4 samochody. Także po takim czyszczeniu, naprawie wysyłaliśmy. Tutaj w tym przypadku, w związku z tym, że pan zostawił nam samochód przed świętami i odbierze auto dopiero po nowym roku, zawieźliśmy sterownik właśnie do chłopaków z elektroniki, żeby ogarnęli to i żeby po prostu kompleksowo można było. Witam, dzień dobry, sąsiad.
Żebyśmy mogli właśnie ogarnąć kompleksowo. W każdym razie, słuchajcie, pan pojechał do BMW na akcję serwisową wymiany chłodniczki EGR. I tam zauważono, że właśnie czujnik puszcza i jest wszystko zalane. Zrobili wycenę panu i zgadnijcie, ile ta wycena wyszła. Już wam mówię, 30 tysięcy złotych. Dlatego, że słuchajcie, no BMW ma swoje procedury i oni poza swoje ramy procedur nie mogą wyjść. Tak więc nowy sterownik, nowe wiązki, nowe elektroniczne jakieś rzeczy typu właśnie czujnik, przepływomierz, nastawnik, wszystko co jest związane, wszystko co jest zalane, oni wymieniają, koniec i kropka. Na koniec jest aktualizacja, znaczy się programowanie sterownika i tyle. No i jak pan usłyszał kwotę 30 tysięcy, no to kto z was by się na to zgodził, no? <laughs> No właśnie. Tak więc trafił do nas, między innymi właśnie z YouTube'a, bo widział filmiki, że wymieniamy tego typu rzeczy, że naprawiamy, że to wszystko sprawdzamy. Więc do nas przyjechał, trafił i tyle. Na pewno ciekawi jesteście, ile wyszła naprawa właśnie tutaj w tym samochodzie, bo tutaj naprawialiśmy jeszcze inne rzeczy, ale tak naprawdę o tamtych innych rzeczach wam nie będę mówił, dlatego że chcę opowiedzieć o tym, co tutaj było robione. Czyli tak, wyczyściliśmy wszystkie wiązki, wymieniliśmy przewód, zawieźliśmy sterownik do naprawy, no i po naprawie sterownika okazało się, że jeszcze jest do wymiany przepływomierz. Przepływomierz tutaj nie ma dobrych zamienników przepływomierzy. Być może Bosch robi, ale nie są dostępne w hurtowniach, tak więc musiałem zakupić przepływomierz w BMW. On normalnie kosztuje 2000 zł w BMW. My jakieś mamy tam rabaty, więc 1700 zł tutaj będzie dla klienta od nas. I ostateczna suma naprawy to jest 5200 zł brutto. Także zobaczcie sobie, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 1/6 ceny tego, co w ASO. Myślę, że dobra cena, co? <laughs> Myślę, że tak, aczkolwiek i tak 5200 to nie jest mało, prawda? Jakiś tam czujniczek. W ostatnim czasie bardzo dużo mieliśmy takich napraw i generalnie kończyło się na wyczyszczeniu wiązki, na wyczyszczeniu, wydmuchaniu sterownika i na tym się tak naprawdę kończyło. Ostatnio wysłaliśmy do Electronics, do BWM Electronics wysłaliśmy panią panią i pana, bo tak naprawdę to, kurczę, słuchajcie, to takie rzeczy to się tutaj u nas zdarzają nawet 2 razy w tygodniu. I w skrajnych przypadkach zalewają się generalnie wszystkie rzeczy i w dwóch przypadkach mieliśmy tak, że zalał się nastawnik turbosprężarki. Ten nastawnik turbosprężarki ogólnie występuje razem z turbosprężarką, ale są firmy, które sprzedają, są firmy, które naprawiają, między innymi ta firma, do której jadę, takie nastawniki. I właśnie Piotr z BWM Electronics właśnie mówił, że w przypadku pana, którego wysłaliśmy, to tam ten nastawnik był tak zalany, że nie mogli nic z tym zrobić. On w środku był zardzewiały. Ktoś by pomyślał, olej napędowy, prawda? No przecież olej napędowy tak naprawdę powinien konserwować, smarować i tak dalej. No ale słuchajcie, kurde, woda jest wszędzie, także takie rzeczy się zdarzają. Nastawnik był zardzewiały, nie nadawał się do niczego, tak więc chłopaki musieli go wymienić. No dobra, na tę chwilę samochód chodzi prawidłowo, nie wyrzuca żadnego czeka. Jadę do firmy i widzimy się w Piasecznie. Dotarłem do firmy BWM Electronics. Poznajcie Piotra.
Cześć.
Może być znany z kanału profesora Chrisa. Proszę bardzo, lutuję różne rzeczy, a tak naprawdę przyjechałem, słuchajcie, po to, żeby zamknąć profesjonalnie sterownik, dlatego że tak naprawdę najlepiej jest tutaj przyjechać, bo od razu sobie sprawdzą, jak wszystko działa. To wówczas sterownik zostaje zamknięty profesjonalnie, no ale tutaj dogadaliśmy się w ten sposób. A przy okazji zrobiłem jazdę testową, także tak. I od razu, Piotrze, wszystko się udało.
No, zawsze. Jak sterownik nie jest otwierany przez kogoś i grzebany, to 99% się zawsze udaje. Jak nie jest grzebany tam przez nikogo, nie?
Dlatego ja z doświadczenia po prostu wiem, że ja nie otwieram po prostu, bo...
Tak, bo ludzie te płyty wyginają, grzeją, nie umieją ich otwierać, a później szukają na Allegro drugich sterowników i się robi sieczka z tym wszystkim, nie?
No tak.
Problemy dla klienta.
No tak. Znaczy wiadomo, że w skrajnych przypadkach no to sterownik trzeba wymienić, nie?
Problem. No tak, ale to już musi być tak skorodowany czy coś, ale przede wszystkim jak ktoś za to weźmie tak jak trzeba, to idzie to wszystko uratować.
Ale to już...
Nic nie trzeba wymieniać, idzie wszystko naprawić. Te elementy, które są zniszczone, tak jak czujnik tam, czujniki, wszystko w środku, te elementy takie bierne to są wymieniane po prostu, nie?
Mhm.
To są wymieniane, a reszta to jest, mówię, kwestia, jak u nas chodzi cyfrowo, elementy wykonawcze wstępne chodzi, to muszą być na aucie wszystko gotowe. Że akurat też się tak dogadaliśmy, że samochodu u nas nie było, ale to Adam sobie sprawdził wszystko, że jest ok i przyszedł tylko na hermetyzację sterownika tylko przyszedł, nie?
Tak. <laughs>
Także zaraz to zrobimy.
Tak jest.
I ten, no i wydajemy sterownik, już można do auta wkładać i będzie wszystko gotowe.
Dobrze, to proszę bardzo. No.
Także nie ma żadnego...
Znaczy powiem Ci tak, tutaj i tak dobrze, bo sam tylko przepływomierz był do wymiany, ale w skrajnych przypadkach to rzeczywiście tych elementów...
No, jest tych elementów przez ten czujnik. My jeszcze wcześniej, jak pracowałem, robiliśmy tak, że ten czujnik odłączaliśmy, braliśmy bez czujnika i go wyprogramowaliśmy, nie? W ten sposób też robiło, bo była taka sytuacja, że nie było tych czujników w serwisie.
No nie było, tak, bo to przez pandemię dużo rzeczy nie było, nie?
Nie było, tak jak samo jak AdBlue do Mercedesa, sterowniki AdBlue, sondy też nie było tego, nie?
Mhm.
Też nie było tego i no to tak jak jest.
No trzeba sobie radzić, nie?
Tak, tylko przede wszystkim przy tych sterownikach używanych też nie wiadomo, co klient kupi tak naprawdę. A przy programowaniu ponownym, jak się szczyta oprogramowanie z tego, to idzie to zrobić. A jak czysty sterownik, to trzeba więcej troszeczkę latania jest przy tym, żeby to zrobić, bo trzeba ISN-y przepisać, ale to już jest temat na inny odcinek, można powiedzieć, nie?
Tak jest. No tutaj słuchajcie, Piotr, jak widzicie, sobie spisał WIN, dlatego że tutaj w swojej bazie, tak? Nie.
Nie, ja to elektronicznie szczytałem programatorem, nie?
Mhm.
Programatorem to szczytaliśmy, czy jest wszystko w porządku, no i tyle. Czy jest wszystko w porządku, podłączyliśmy później diagnostykę, czy cyfrowe elementy wychodzą wykonawcze. Kopia zapasowa zawsze trzeba zrobić, bo powiem tak, jeśli chodzi o gwarancję po naprawie takiego sterownika. Oczywiście, że jest, tylko też my nie wiemy, czy ona nie pójdzie po roku, po półtora roku w korozja dalej, nie? Po prostu.
No tak, bo to tak może być, nie?
Bo to też tak może być, albo ten czujnik drugi raz jeszcze raz może być. Dlatego jak my otwieramy te sterowniki, to nie wyginamy płyt przede wszystkim, nie?
No tak.
To jest przede wszystkim to wszystko umiejętne otwarcie tego sterownika i później hermetyzacja jego. To są...
A słuchaj Piotr, czy to jest prawda, że starsze sterowniki były z lepszych materiałów?
Nie.
Nie, ja tylko pytam, bo właśnie różne takie chodzą legendy, nie?
Nie. Znaczy powiem tak, to wszystko jest lutowane na bezołowiowo. Wszystko, tam po 2000 roku, wszystkie sterowniki i niestety ta cyna nie pracuje tak jak z ołowiem. My jako w serwisie później tych sterowników przy naprawach używamy cyny ołowiowej z ołowiem, a te wszystkie są bezołowiowe. W fabrykach wszystko czy bez ołowiu używają.
Mhm.
Tak samo jak telewizory będą się psuły, się nagrzewają, to pęka, to wszystko to lutowie, bo ponieważ jest na twardym materiale zrobione.
A, no tak. Nie są elastyczne przez to, tak?
Tak jest.
I tak jak
A ten element właśnie to, o co on, jaką spełnia właśnie funkcję?
tutaj, to jest chłodź się, bo to są przykładowo elementy wykonawcze od wtryskiwaczy.
A, no to one mają ciężką pracę.
Tak, i żeby płyta się chłodziła i dlatego kleimy to na klej, który przewodzi ciepło też.
Mhm. Okej, rozumiem.
Przewodzi, żeby to nie jest zwykły silikon, tylko to jest klej po prostu, nie? Który to przewodzi i tyle w takim układzie i to będzie wszystko działało tak jak trzeba, nie?
No tak. No tak.
I mówię, tak obudowa nie jest zniszczona, jak nieraz się widzi, tylko to wszystko jest, ma ręce i nogi. Tam jak nam kleju trochę wyjdzie, to później to się zrywa albo się ten, to nie ma te, lepiej dać więcej niż za mało, ponieważ żeby było to szczelne wszystko.
No dobra, to wszystkiego się dowiedzieliśmy. Dziękuję Ci bardzo za informację. Gdybyś chciał jeszcze raz otworzyć, to nie jest dla Ciebie problem.
No, z tego to nie ma problemu, wszystko jest bez problemu, żeby to otworzyć później dla nas, także nie skoroduje, bo jest neutralny klej, także nie jest octowy, albo silnik,
Dirko czy tam Wiktor Reigns.
sterownik Wirko, tak, silnikowy używają, tak, używają tego i później gniją te sterowniki, dlatego
One, bo wiesz, tamten klej jest do czego innego przeznaczony.
tak, to jest do częściej, to jest nie do elektroniki, nie, przykładowo, nie, i to jest taka różnica, jest do elektroniki albo nie do elektroniki, nie, to żeby był neutralny tak naprawdę i każdy można skleić, żeby był neutralny po prostu.
No dobra, i tutaj o, waciki do uszu. Wszyscy takich rzeczy używają. <laughs>
Tak, bo to jest najlepsze i wtedy jeszcze jak czyścimy, to jeszcze w szczelinę nam wchodzi ten klej.
No tak. No dobra, Piotrze, to dziękujemy bardzo.
No dzięki.
Sprawdzam tutaj jeszcze, bo świeci się trójkącik. Błędu silnika na desce nie ma, świeci się tylko trójkącik, ale jest to niski poziom płynu do spryskiwaczy. Tak więc operacja się udała, wracam do warsztatu. Informuję klienta, że auto jest gotowe do odbioru i zabieram się za następne rzeczy. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał, że jest dla Was pomocny. Wiecie, jak można rozwiązać taką awarię w sposób dużo tańszy niż w ASO, bo szczerze, no to kurde, 30 tysięcy to naprawdę nie jest mało. Nie wiem, w jakiej cenie tego typu samochody chodzą, ale jeżeli nawet, nie wiem, nawet jeśli kosztuje 100 tysięcy czy 80 tysięcy, no to 30 tysięcy to jest bardzo dużo. Tak więc warto po prostu skorzystać z takiej opcji naprawy, wyczyszczenia i wymiany tylko tego, co trzeba, co zostało uszkodzone. To i tyle. Wszystkiego dobrego. Cześć.